Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Przechodzimy do kolejnego bohatera wiary. No ten to jest w ogóle nieprawdopodobnie niezwykły. Rzadko się o nim mówi, niechętnie się o nim mówi. Boimy się o nim mówić, a tym bardziej boimy się nawet pomyśleć o tym, że moglibyśmy przejść taką próbę wiary jak właśnie on. Hiob, człowiek, który ufał Bogu nawet w cierpieniu. Człowiek, który przeszedł przez no, niewyobrażalne cierpienie, ale mimo wszystko pozostał wierny Bogu. Jego historia jest jednym z najbardziej poruszających świadectw wiary i wytrwałości w całym Piśmie Świętym. Hiob pokazuje, że prawdziwa wiara nie opiera się na okolicznościach, ale na niezachwianym zaufaniu do Boga. Hiob był bardzo bogatym i sprawiedliwym człowiekiem, który mieszkał w ziemi Uz. Miał wielką rodzinę, miał duży majątek i cieszył się szacunkiem wśród ludzi. Biblia opisuje go niesamowicie, bo Biblia opisuje go jako człowieka nienagannego i prawego, który bał się Boga i unikał zła. Nie wiem jak ty, ale ja bardzo bym chciał, żeby Bóg mnie w ten sposób opisał, że jestem nienaganny i prawy, boję się Boga i unikam zła. Chyba nie można większego komplementu dostać od Pana Boga. Jego życie, życie Hioba, wydawało się być błogosławione pod każdym jednym względem. To był człowiek sukcesu, człowiek, który miał liczne stada bydła, wielkie bogactwa oraz dziesięcioro dzieci, z którymi utrzymywał bliskie relacje. Nawet nie chodzi o to, że on miał te dziesięcioro dzieci, tylko chodzi o to, że on utrzymywał z nimi bliskie relacje. I w pewnym momencie nad jego życiem zawisła próba, której nikt by sobie nie życzył. Myślę, że każdy z nas uczciwie się przyzna, że nie życzymy sobie takiej próby. Księga Hioba rozpoczyna się taką sceną w niebie, gdzie sam szatan staje przed Bogiem i oskarża Hioba, mówiąc do Boga, że wiara Hioba wynika z błogosławieństw, jakie on otrzymuje. Szatan sugeruje, że jeśli Hiob straci wszystko, no to z całą pewnością odwróci się od Boga.
No i Bóg dopuszcza na próbę wiary z jednym ograniczeniem. Szatan nie może odebrać życia Hiobowi. Hiob w jednej chwili traci wszystko. Jego stada, majątek zostają zniszczone albo wykradzione. W katastrofie ginie, ginie cała jego rodzina, wszystkie dzieci. Na koniec tego wszystkiego Hiob zostaje dotknięty bolesną chorobą. Jego ciało pokrywa się takimi bolesnymi wrzodami. Mimo tego wszystkiego, a jeszcze raz, wszystko stracił i jeszcze prywatnie cierpi. Mimo tego wszystkiego Hiob nie bluźni przeciwko Bogu. W jednym z najbardziej znanych wersetów Hiob mówi tak: Nagi wyszedłem z łona matki i nagi wrócę. Pan dał, Pan wziął. Niech będzie błogosławione imię Pana. Kiedy Hiob siedzi w takim ciężkim stanie, w prochu, on jest pełen bólu, pełen smutku, odwiedzają go trzej przyjaciele: Elifaz, Bildad i Sofar. Początkowo milczą przez siedem dni, kiedy patrzą na jego ogromne cierpienie, ale potem zaczynają mówić. Ale ich słowa nie przynoszą pocieszenia i nie przynoszą mądrości. Ich argumentacja w zasadzie sprowadza się do jednego założenia. Jeśli cierpisz, to musisz mieć jakiś ukryty grzech. Czy to wam czegoś nie przypomina? Dziś tak bardzo często się dzieje. Dziś niestety bardzo często się tak dzieje, że jeżeli ktoś cierpi, no to z całą pewnością ma jakiś ukryty, zatajony grzech. Hiob jednak nie zgadza się z tą całą teorią, no i w pewien sposób broni swojej niewinności. On nie rozumie, dlaczego spotkało go takie cierpienie, ale jedno wie: nie popełnił grzechu, który uzasadniałby takie nieszczęścia. Jego słowa stają się wołaniem o odpowiedź do Boga. Po takich długich dyskusjach, w których Hiob zmaga się ze swoim bólem, ze swoimi pytaniami, ze swoją frustracją, ze swoim rozczarowaniem, Bóg w końcu przemawia i nie daje mu prostego wyjaśnienia. Zamiast tego Bóg odpowiada Hiobowi w formie takich pytań w stylu: gdzie byłeś, gdy zakładałem fundamenty ziemi? Powiedz, jeśli masz taką wiedzę. Przez te wszystkie pytania, one są bardzo ciekawe, możesz sobie je przeczytać w Księdze Hioba w trzydziestym ósmym rozdziale, Bóg przypomina Hiobowi o swojej wielkości, o swojej suwerenności. On pokazuje Hiobowi, ale oczywiście i nam, że ludzkie pojmowanie świata jest bardzo ograniczone, że nie wszystko jesteśmy w stanie zrozumieć, ale mamy obowiązek i możliwość zaufać Bogu zawsze Bo Bóg jest zawsze dobry, zawsze sprawiedliwy, zawsze mądry i zawsze wie, co robi, nawet jeśli my nawet nie potrafimy wpaść na to, dlaczego On to robi. Po tym całym spotkaniu Hiob doznaje takiego przełomowego, przełomowego momentu w swoim życiu i w takiej wielkiej pokorze wyznaje: wcześniej tylko o Tobie słyszałem, ale teraz moje oczy Cię ujrzały. W końcowych rozdziałach Księgi Hioba Bóg przywraca zdrowie, daje mu jakby nową rodzinę i podwójnie błogosławi wszystko w jego życiu. Dla mnie osobiście to oznacza, że jego wcześniejsze cierpienie miało znaczenie, którego ja do końca nie rozumiem, ale cała historia pokazuje, że Bóg jest wierny i ma swoje dobre plany, które czasem przekraczają nasze zrozumienie. Czego mnie w ogóle uczy Hiob? A nauczy mnie, że wiara przede wszystkim nie zależy od okoliczności. Hiob nie wierzył w Boga tylko dlatego, że miał dobre życie. Jego wiara przetrwała nawet w najciemniejszych chwilach. Po drugie, nie zawsze dostajemy odpowiedzi, których szukamy. Czasami zwyczajnie nie rozumiemy Bożych planów. Tak po prostu. I nigdy ich nie zrozumiemy. Ale możemy Mu zaufać. Po trzecie, bardzo ważne. Prawdziwi przyjaciele to ci, którzy wspierają, a nie oskarżają. Prywatnie przechodziłem taki czas, czas takiej silnej choroby, dużych problemów zdrowotnych i też natrafiłem na takich ludzi, którzy przychodzili i oskarżali mnie o grzech, a nazwali się moimi przyjaciółmi. No i przyszedł też taki czwarty przyjaciel, który w historii Hioba też ma znaczenie, który przyszedł, niby dobrze powiedział, ale powiedział bez własnego doświadczenia. I ci przyjaciele Hioba, oni myśleli, że pocieszają tego człowieka, że coś tłumaczą, ale w rzeczywistości oskarżali go o winy, których Hiob nigdy nie popełnił, albo doradzali bez sensu. Więc prawdziwi przyjaciele to ci, którzy wspierają, a nie oskarżają. Jeśli czegoś nie wiesz, to milcz. Po prostu być z kimś, kto cierpi, nie wymądrzaj się, nie szukaj, nie kombinuj, po prostu go wspieraj. No i po czwarte, bardzo ważna lekcja. Bóg jest suwerenny i w tej suwerenności jest dobry. Nawet jeśli nie rozumiemy, na czym to dokładnie polega, nawet jeśli nie rozumiemy Jego dróg, to możemy być pewni, że On jest sprawiedliwy, suwerenny i dobry.
Ostatecznie każdy z nas przechodzi przez trudne chwile. Czasem to jest utrata jakiejś bliskiej osoby, czasem choroba, czasem problemy finansowe czy inne cierpienia. Tak, te rzeczy są cierpieniem. Kiedy tracimy bliską osobę, kiedy chorujemy, kiedy przechodzimy jakieś poważne problemy finansowe, to cierpimy. Ale historia chyba przypomina nam, że nawet gdy nam się wydaje, że Bóg milczy, to On jest obecny i ma nad wszystkim kontrolę. Pytanie, czy my potrafimy zaufać Mu w chwilach próby, zwłaszcza dłuższej próby. Hiob jest bohaterem wiary, który pokazuje nam, że prawdziwa wiara nie polega na unikaniu cierpienia, ale na trwaniu przy Bogu mimo trudności. I jego historia, jego życie pyta nas, czy jesteśmy gotowi ufać Bogu, nawet gdy nie rozumiemy Jego planów. A tacy właśnie powinniśmy być. Wszystkiego dobrego, wspaniałości z nieba. Trzymajcie się Boga. Z Bogiem. Pa!